Poziom prac finałowych jest z reguły bardzo wysoki. Członkowie jury w swoich wypowiedziach podczas dzisiejszej gali podkreślali, że był to rzeczywiście wyjątkowo wysoki poziom. Powiem też szczerze, że niektóre rozstrzygnięcia w niektórych kategoriach były dość zaskakujące, w każdym razie nieszablonowe. Nie zawsze zwyciężali faworyci, czyli znane powszechnie tytuły. Było sporo niespodzianek. I myślę, że liczba nadesłanych prac i liczba redakcji, które ponad 200, które wzięły udział w tegorocznej edycji, on budzi szacunek.
Bardzo wysoki poziom. Z roku na rok widzimy, szczególnie w niektórych pismach, że ten poziom artystyczny jest na bardzo wysokim poziomie i ten poziom jest utrzymywany. Na przykład mamy Herito, które w tamtym roku również dostało chyba 3 wyróżnienia, jeżeli dobrze pamiętam. W tym roku też doceniliśmy trzykrotnie Herito za to podejście takie niestandardowe do tych okładek właśnie. Czyli pani mówi, że one są czyste, ale one są kompozycyjnie idealnie spięte i te kompozycje pokazują to, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o okładkę. To jest ta niecodzienność podejścia do okładki, to nie jest tylko i wyłącznie tytuł, zdjęcie, bo tak można powiedzieć, że kompozycja okładki powinna się na tym opierać, ale to jest też dużo artyzmu i dużo przemyślenia na tych okładkach, które pięknie się budują.
Uważam, że ta okładka jest obiektywnie bardzo dobra, bardzo ciekawa, ponieważ jest prosta w swoim przekazie, ma bardzo prostą kolorystykę, bo to jest czerwone jabłko na białym tle, proste liternictwo, w związku z tym jakby nie jest zbyt agresywna, a jednocześnie jest bardzo komunikatywna, ponieważ dotyczy, jak już wspomniałem, żywienia, wyżywienia ludzkości, więc jabłko, no taki symbol jedzenia po prostu, do ugryzienia. Bardzo dobrze sprawdza się jeszcze w postaci kuli ziemskiej, to na pewno jest to bardzo komunikatywne.
Czy jestem zaskoczona? Akurat w tych poradniczych myślę, że to jest dobra nagroda, bo temat jest dosyć trudny, bo jest o odchudzaniu. Dlatego wybraliśmy taki tytuł bardzo pozytywny, poradnik pozytywnego odchudzania i nie pokazaliśmy tam kobiety, która jest z centymetrem wokół talii albo takiej grubszej, która coś sobie odmawia od ust, tylko coś absolutnie seksownego o jedzeniu, o przyjemności jedzenia. I myślę, że tutaj mówiono o tym, że liczył się bardzo też pomysł i myślę, że ten pomysł i ta przewrotność tej okładki względem tematu, że to chyba ujęło jury, tak mi się wydaje. A poza tym jest to bardzo seksowna wisienka w pięknych, seksownych ustach.